Dzisiejszym odcinku. Faktycznie, tam coś było, zapomniałem o tym. Że ci się ręce nie palą? Kobieto. Dzień dobry, witam was w kolejnym odcinku serii State of Decay dwa. Mam nadzieję, że poprzedni odcinek wam się podobał. Nagrywam to przed jego publikacją, dlatego się zastanawiam i z tego, co tutaj widzę, ponieważ wszedłem dopiero do gry, cofnęło nas leciutko, ale to tym się nie będę przejmował. W poprzednim odcinku udało nam się parę rzeczy na spokojnie ustabilizować. Dzisiaj będziemy kontynuować. Przede wszystkim co będę chciał zrobić, to w końcu podejść do jakiegoś serca plagi i je zniszczyć, ale to będzie wymagało ode mnie znalezienia broni palnej.
I hope nothing heard that.
Jedna rzecz, którą chcę zrobić, to pójść po resztę tamtych rzeczy, które zostawiłem i za chwilę wrócę do was z powrotem. Wspinamy się na samą górę, przeczeszemy okolice i zbierzemy tutaj to jedno, co tu zostało.
Love when I find something good.
I mamy jedzenie oraz jakieś sadzonki, weźmiemy sobie to oczywiście i odniesiemy, ale musimy spojrzeć e, tutaj dookoła, podkrywać sobie kilka rzeczy. Takie jak właśnie te zapytajniki.
Okay, nothing more to see here.
I nic więcej niestety, mało to było do odkrycia. W takim razie schodzimy. Cardio tutaj na tej postaci budujemy. Zwłaszcza jak miało to, miała ona zerowe to cardio, więc no przyda się to pod expić troszeczkę.
Can't catch my breath.
Z autem byłoby o wiele prościej, nie musiałbym się co chwilę chować, cofać znaczy się, z tym wszystkim, co znajduję, bo po prostu bym mógł to wrzucać do bagażnika i mieć z tym spokój, ale no jak widzicie, z racji, że tego nie mam, no to muszę co chwilę biegać w te i z powrotem. No nie mogę też narzekać, bo przynajmniej faktycznie mamy jakieś zapasy już. Póki co pójdę sobie tutaj przeszukać jeszcze te trzy budynki, może tam coś ciekawego będzie. W nocy też musimy uważać na pewny typ zombiaka, o którym już wcześniej wspominałem. To są ci, którzy mogą dać nam gorączkę i nie podoba mi się to, że jest tutaj małe stado zombie. Jest to jeden zombiak, ale się na chwilę stąd wycofam i muszę sobie przypomnieć, tak się włączało latarkę, pod F, przydatne. Nie będę ryzykował szybkiego przeszukania, zwłaszcza jak tu jest tyle zombiaków. Jeżeli mnie tutaj przypną do muru, no to nie będzie ciekawie.
I guess that's worth something.
Paliwo to będzie prawdopodobnie kolejne. Chociaż mam nadzieję, że znajdzie się paliwo, które będę mógł od razu wykorzystać i nie będę musiał... Kurde, nie, nie ma niestety. Jest budulec, póki co ten budulec tutaj zostawię, nie będę go brał. Przeszukam sobie tutaj wszystko dookoła najpierw i być może wyczyszczę sobie tutaj jednak te okolice, przydałoby się, ale najpierw sprawdzę tutaj. Dobra, z tego co widzę, to oni już trochę tu podchodzili. Póki są od nas odwróceni, powybijam ich.
Dobrze, wyczyszczeni, nie wszyscy co prawda, ale przynajmniej pięć zombiaków mamy z głowy. I możemy na spokojnie już sobie wejść tutaj do tego budynku. Możemy teraz zastosować szybkie przeszukanie i kolejne jedzonko. Kolejna rzecz, którą możemy dostarczyć do siebie do bazy. Etanol zostawię i sobie po niego później przyjdę. Na tą postać muszę sobie znaleźć też większy plecak, bo z sześcioma miejscami no to mało co uniosę, a też nie chcę brać byle czego. Z tego powodu, że mogę kurde później coś znaleźć, no właśnie na przykład maczetę.
Whoops. They heard that one.
I muszę się tutaj z lekka pośpieszyć. Dobra, czas trochę powalczyć. Muszę się trochę wycofać, nie mam staminy już niestety, więc wyprowadzę ich na zewnątrz, gdzie będę miał więcej miejsca trochę. I będę mógł robić tak. Grubasa oczywiście ciężko było powalić, ale zresztą już takiego większego problemu nie było. Ale zostało nam tutaj jeszcze jedna, jeden garaż, w którym może coś być. W garażu powinno być najwięcej przydatnych rzeczy. No tak logicznie myśląc oczywiście, ale jak to z logiką bywa, no to wszyscy, wszyscy dobrze wiemy.
There's more zombies here. Can't let that screamer know I'm here.
Z nasion i tak mało co, kiedy korzystałem. Gdzie to jest screamer? O święty Boże, nie. Mam fajerwerki, w razie czego na odwrócenie uwagi, gdyby mnie jednak usłyszał i zakrzyczał po swoich kolegów. Ale nie, nie udało mu się. Więc mamy tutaj tą okolicę przynajmniej czystą, no może tutaj muszę jeszcze tylko jeden garaż i jeden budy- budynek oczyścić do końca. Muszę uważać też, zwłaszcza w nocy, żeby nie wpieprzać się tu z bara przez te nasze drzwi. Odkładam wszystko. Dużo części metalowych i wydaje mi się, że na noc mogę włączyć generator. To kosztuje tylko dwie sztuki paliwa. Wracam się jedynie po tamte rzeczy, zwłaszcza budulec i medykamenty. Medykamenty są zaraz obok amunicji i paliwa najważniejszymi rzeczami tutaj do zdobycia w grze. Jak widzicie, to, że włączyłem generator, faktycznie ma jakiś wpływ. Poza morale tutaj faktycznie w tym budynku światło się świeci. Nie biegamy już po ciemku, ale je, jest to kosztem właśnie głośności i ryzyka tego, że mogą nas zombiaki zaatakować. I czas ruszyć w inny kierunek niż tutaj to nasze małe osiedle.
Ruszam w stronę plagi, serc plagi dokładnie, ponieważ jest tutaj kilka rzeczy, którymi warto się zająć. Mianowicie jak tutaj te, zapomniałem jak, <laughs> zapomniałem jak to się nazywa, billboardy, o, billboardy. Ale jako że idziemy teraz w głębiej w serce i terytorium plagi, no to możemy się spodziewać tego, że napotkamy trudniejszych przeciwników i w większej ilości, więc na to też będzie trzeba oczywiście uważać. I mamy tutaj
The air's all red and gooey. It's gotta mean a plague heart is nearby.
właśnie Plague Territory. Tutaj możecie sobie przeczytać, mieliście chyba wystarczająco czasu, żeby sobie zatrzymać, ale mamy tutaj wieżę, na którą możemy się wspiąć i poodkrywać kilka rzeczy.
And probably plague zombies too.
Z tej wieży możemy boombox, o Jezu, boombox się przyda, zwłaszcza tutaj.
Hey, not bad.
Z tej wieży możemy odkryć, tak jak wcześniej to widzieliście, czy to jest Juggernaut, czy nie jest Juggernaut, budynki, a nawet i pojazdy. I stąd nie widzę żadnego przynajmniej pojazdu, który moglibyśmy wykorzystać, ale widzę za to zombie z czerwonymi oczami. A. I jak widzicie tutaj, no to, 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 tutaj już jest tego pełno. Tam może być więcej medykamentów, z tego co pamiętam, to tam albo był jakiś sklep, albo taki mały szpital i mamy auto.
Ooh, that right there might not be junk.
Tylko pytanie, czy to auto ma paliwo. Jeżeli tak, no to warto jednak zaryzykować.
Now that could turn out to be a sweet ride.
Tam jest kolejne auto. I czy coś ominąłem? Tutaj.
Now that's good for now.
O! Faktycznie, tam coś było, zapomniałem o tym. Że ci się ręce nie palą? O, kobieto. I chyba mnie usłyszał. Tak, usłyszał mnie, więc uciekam. Nie będę z tymi potworami, z tymi zombiakami walczyć wprost. Będę musiał się co chwilę do nich zakradać, tak jak mówię, póki nie mam odpowiedniej broni, broni palnej albo dłuższej broni białej.
Wandering around in plague territory might be a bad idea.
Nie usłyszał. Nie masz próbki? Nie masz żadnej próbki niestety. Niestety eksploracja przypada nam na noc, więc mało co widać. Mamy chemikalia, nie kurde chemikalia. Kurwa.
Oh, look, zombies go toward loud noise.
Toolkit, toolkit się przyda. I się póki co stąd wycofam, tam jest jeszcze jedna rzecz do ogarnięcia, ale wydałem hałas, więc ktoś może się tutaj zlecić za chwilę. Nie przejmujcie się tym, że nic nie widzicie i ja tak samo. Tak, wiem, że jestem na terytorium plagi, nie musicie mi tego oznajmiać co chwilę. Miejmy nadzieję, że tutaj będzie paliwo. Nie, są chemikalia kolejne. I wydaje mi się, że póki co się wycofam, zmienię się na inną postać, na tą, co ma większy plecak odrobinę i przede wszystkim więcej combat ability i staminy. Póki co tu jesteśmy, zbudujemy sobie przychodnię i z odstawię wszystkie rzeczy, które tutaj zebrałem i wezmę sobie fajerwerki i to mi powinno wystarczyć. Mam bandaże, mam do staminy I fajerwerki w razie czego, gdyby coś poszło nie tak. I proszę przeskocz mi to, kuźwa mać. Idziemy w stronę opuszczonego magazynu. Tam jest kilka rzeczy, które się nam przyda, ale też jest krzykacz. Błagam, nie zauważ mnie. Błagam, nie zauważ mnie. Tutaj nic nie ma. Tutaj nic nie ma, kolego. Poza mną. I tak jak u naszej koleżanki mamy tutaj stealth, który wykorzystujemy, żebyśmy mogli biegać podczas kucania. Mamy tu jakąś wieżę. Co to był za znacznik? Czy to był znacznik wojskowy? Tak! O Jezus. Błagam broń. Błagam broń. O nic więcej. Kurwa.
Okay, run or fight.
To nie jest broń. Najpierw zajmę się tymi zombiakami, co tu idą. I później będę przeszukiwał okolice. Nie uderzysz mnie, wypieprzaj. Proszę. Tu jest kontener, tu musi być broń. Tak jest, pistolet. I od razu amunicja do niego. To jest chyba najbardziej pospolita amunicja. To było dziewięć milimetrów chyba? I amunicja, first aid kit. Tak, dziewięć milimetrów to jest najbardziej pospolita amunicja w tej grze. Ale jestem zadowolony z tego, że mamy broń w końcu, naprawdę. Chociaż brakuje mi jeszcze kuszy. Kusza mogłaby się tutaj zdać dosłownie na medal. I na szczęście wracamy do naszej bazy z ogromną zdobyczą. Broń póki co będę trzymał przy sobie, ale jedną rzecz chcę sprawdzić. Czy mamy do tego amunicji więcej? Nie, nie mamy, więc muszę to oszczędzać. Jak cholera. Biegniemy z powrotem na tereny plagi. Przede wszystkim po co chcę iść, to po auto. Dobrze, gdzie było auto? O Jezus. Są tutaj dwa auta i wydaje mi się, że chyba pójdę po to auto tutaj. Ale zanim to zro-, zanim pójdę po auto, wykorzystam sobie tutaj jeszcze billboard. Chociaż nie wiem, czy potrzebuję, bo raczej wszystko, co tutaj było dookoła, odkryłem. No, wszystko tutaj było wyczyszczone. Wchodzimy do sklepu. W sklepie najprawdopodobniej, jak to w sklepie...
I hope nothing heard that.
Kurwa.
Dzień dobry. Nie dam tobie wstać. I tobie nie dam dalej iść.
Quiet for now, but as long as that plague heart is nearby, this place won't ever feel safe.
Zapomniałem o tym wyważaniu z bara i się trochę zdziwiłem. Ale dobrze, ko- moi kochani, to by było raczej na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że jak dotąd seria wam się podoba. W dzisiejszym odcinku trochę więcej się już rozkręciło niż w poprzednim. W poprzednim było to latanie z jednego miejsca na drugie. W tym też, ale w inne tereny i z lepszymi zdobyczami. Tak czy siak, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz subskrypcji. To mnie motywuje do dalszej pracy, a ja żegnam się z wami i do następnego. Cześć!